Cześć, tutaj Gosia z tuczytam i dzisiaj powiem Wam kilka słów o opowieści podręcznej Margaret Atwood. Opowieść podręcznej jest absolutnie kultową książką, o której ostatnio możecie słyszeć dość dużo ze względu na to, że pojawiła się adaptacja serialowa. Ja o tej powieści słyszałam dość dawno, jeszcze na studiach i wiedziałam, że powinnam ją przeczytać, ale przez kilka lat nie było to takie proste, dlatego że opowieści podręcznej nie można było nigdzie dostać i dopiero niedawno pojawiło się wznowienie wydane przez wydawnictwo Wielka Litera. Atwood pokazuje tutaj dystopijną rzeczywistość, w której kobiety zostały pozbawione wszystkich praw. Mamy tutaj totalitarne państwo, w którym wszyscy mają ściśle określone role. Kobiety mogą być żonami komendantów i jest to taka najwyższa, najbardziej uprzywilejowana kasta. Mogą być martami, czyli służącymi, sprzątającymi i gotującymi, albo podręcznymi. Są oczywiście też ludzie, którzy nie mają żadnej przydzielonej roli i oni nie są społeczeństwu do niczego potrzebni, więc trafiają do obozów pracy, w których dość szybko umierają. Ponieważ z jakiegoś powodu, najprawdopodobniej ze względu na skażenie środowiska, ludzie prawie całkowicie stracili możliwość rozmnażania się. Tylko niektóre kobiety są jeszcze w stanie rodzić dzieci i im przydzielone są role podręcznych, czyli kobiet przydzielanych do danego małżeństwa, które mają urodzić dziecko, a potem oddać je na wychowanie żonom i komendantom. Główna bohaterka jest właśnie podręczną i ma na imię Freda. Jej imię zmienia się w zależności od tego, do jakiego komendanta w danym momencie przynależy. Freda, czyli po prostu należąca do Freda, własność Freda. Poznajemy tutaj jej codzienność, widzimy, czym się zajmuje i na czym polega jej rola i równocześnie poznajemy stopniowo coraz bardziej ten świat. To, co jest bardzo ważne, Freda pamięta jeszcze, jak wyglądał świat przed całym tym przewrotem i przed tą zmianą, która nastąpiła. I poznajemy trochę jej przeszłość, wiemy, że miała kiedyś rodzinę, że miała kiedyś córkę i powoli dowiadujemy się, co się stało, dlaczego świat się tak zmienił, jak wyglądał ten moment przejścia z świata, w którym ludzie byli wolni, do świata, gdzie nie wolno tak naprawdę nic i gdzie każdy kontroluje swoje myśli, każdy się boi. Mamy tutaj więc nie tylko historię o tym, jak żyje się w świecie bez praw kobiet i bez praw człowieka w ogóle, ale również opowieść o tym, jak łatwo powstaje system totalitarny. Ja oczywiście wiedziałam, że ta książka jest kultowa, ważna i że warto ją znać, ale to, co mnie najbardziej interesowało i co myślę interesuje też Was, to to, jaka to jest powieść i jak to się w ogóle czyta. I naprawdę wszystkie opinie bardzo pozytywne, które słyszałam o tej książce, zupełnie nie były przesadzone.
Jest to rewelacyjnie napisana powieść. Stopniowo odkrywamy tę historię i stopniowo się w nią zagłębiamy, więc jest ona naprawdę bardzo wciągająca i w dodatku przy tym wszystkim niesamowicie przystępna. Nie jest to coś, co jest wypchane jakimiś takimi teoriami. Mamy tutaj dość prostą historię, taki mały wycinek tego świata, w który w sumie dość łatwo jest nam wejść. Powieść jest świetna zarówno pod względem języka, jak i kompozycji. Mimo że powstała w latach osiemdziesiątych, zupełnie się nie zestarzała, a nawet miejscami jest przerażająco aktualna. W trakcie czytania zaznaczałam sobie fragmenty, które mi się podobały, ale tak naprawdę mogłabym linijkę za linijką podkreślać jako coś, co warto zapamiętać i coś, co warto sobie wynotować. Przeczytam Wam fragment, jedną z takich postaci, które reprezentują system i dlatego bardzo dobrze ujmują różne rzeczy, które są związane z tym takim nowym ustrojem, jest ciotka Lidia. Jest to rodzaj takiej siostry przełożonej dla podręcznych. Jest więcej niż jeden rodzaj wolności, powiedziała ciotka Lidia. Wolność czegoś i wolność od czegoś. W czasach anarchii panowała wolność czegoś. Teraz zostałyście obdarzone wolnością od czegoś. Chciałabym, żebyście to doceniały. To jest bardzo ciekawy przykład tego, w jaki sposób w tym świecie wmawia się kobietom, że to, co było kiedyś, było dla nich zagrożeniem, że teraz mają lepiej, bo kiedyś miały miejsce gwałty, kiedyś miała miejsce przemoc, a ten nowy ustrój gwarantuje im bezpieczeństwo. Oczywiście, jeżeli będą robić tylko i wyłącznie to, co im się każe. Poza tym fragment, który myślę, że dość dobrze pokazuje, w jaki sposób napisana jest ta książka. Siedzę przy małym stoliku i jem widelcem kukurydzę ze śmietanką. Mam widelec i łyżkę, ale nigdy noża. Jak jest mięso, kroją mi je sami, jakbym nie miała władzy w rękach albo zębów. Ale ja mam jedno i drugie, dlatego nie dają mi noża. Jest to na pewno jedna z najlepszych powieści, jakie przeczytałam w tym roku. Myślę, że jedna z lepszych, jakie czytałam w ogóle i będę ją wszystkim dookoła polecać, bo uważam, że naprawdę każdy, kto w jakiś sposób interesuje się literaturą feministyczną, czy literaturą w ogóle, powinien ją przeczytać. I żeby Wam to ułatwić, mam dla Was konkurs. Dzięki uprzejmości księgarni czytam kropka p l mam dodatkowy egzemplarz opowieści podręcznej, który powędruje do kogoś z Was. Żeby go otrzymać, trzeba oczywiście subskrybować nasz kanał oraz napisać w komentarzu pod zdjęciem, jaka książka Waszym zdaniem mówi nam coś ważnego o świecie. Z krótkim uzasadnieniem ja wylosuję zwycięzcę, dlatego że będzie mi na pewno bardzo ciężko wybrać, ale mam nadzieję, że również znajdę dużo ciekawych propozycji w tych komentarzach. Konkurs trwa do szesnastego lipca do północy. Zwycięzcę podam pod tym filmikiem oraz u nas na Facebooku. Koniecznie dajcie mi znać, czy czytaliście już opowieść podręcznej i co na jej temat sądzicie. Subskrybujcie nasz kanał oraz odwiedzajcie nas na Facebooku. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!